Cześć, siemanko. Dzisiaj w tematem filmiku będzie wymiana baterii w kluczyku od Toyoty. Ten dokładnie jest z modelu Prius trzeciej generacji, ale takie kluczyki można spotkać też w innych modelach Toyoty. Wydaje mi się, że w Aurisie taki był i chyba w RAV cztery, ale nie dam sobie za to głowy, czy dam ręki uciąć. Także, no wiadomo, typowy objaw słabej baterii. Wciskamy, nic się nie dzieje. Tu mamy taką kontrolkę, ona się nie podświetla, czyli najprawdopodobniej mamy zepsutą baterię i należy ją wymienić. Tak, narzędzia, jakie będziemy potrzebować, w zasadzie będziemy potrzebować, wiadomo, nowej baterii. Tutaj mamy typ C R szesnaście trzydzieści dwa. Potrzebować będziemy też coś do podważenia baterii. Ja akurat mam nożyk pod ręką, także użyję nożyka. Ok, zaczynamy. Z lewej strony, jak mamy kluczyk przed sobą, mamy tutaj taki, taki pśtyk, miejsce, gdzie możemy wcisnąć i wychodzi nam kluczyk fizyczny. I tego kluczyka fizycznego możemy użyć jako narzędzia do, do roz-, rozłożenia obudowy na dwie części. Także ja to robię tak, że nie wkładam kluczyka tego do, do, do cało-, w całości, tylko wkładam go tak delikatnie do połowy i napieram i on się tu powinien nam ładnie, o proszę bardzo, to nam się ładnie, e, rozłożyć. To tylko delikatnie podwadzamy i wszystko mamy na wierzchu. Teraz tak, tu mamy starą baterię, pewnie to jest oryginalna. Bierzemy coś do, do podważenia i sobie tutaj w tym miejscu tutaj podważamy siup i bateryjka nam powinna wyskoczyć. Pyk. No okej, gotowe. Bierzemy nową bateryjkę. Wiadomo, sprawdzamy polaryzację plusem do góry. I teraz tak, wkładamy jedną część, wpychamy delikatnie, bo tu jest taka, taki kołnierzyk, pod który bateria wchodzi i dopiero tutaj dociskamy. Tu nam, jak widać, nam zaskoczyło ładnie. I cóż, możemy sprawdzić. Działa? Działa, podświetla się, czyli coś się tam dzieje. Podejrzewam, że, że, że wszystko jest teraz tak, jak być powinno. Także wiadomo, teraz składamy, robimy to w odwrotnej kolejności.
Ops, i to wszystko. Stary kluczyk wkładamy z powrotem, żeby nam nie zginął. I to, to by było na tyle. No, operacja szybka, prosta. Każdy sobie z nią poradzi. Bateria kosztowała kilkanaście złotych. Myślę, że jej żywotność to jest dobre kilka lat, także jak to wymienimy, to na dobrych właśnie, tak jak wspomniałem, kilka lat mamy spokój. Także to będzie na tyle. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie.